Niekwestionowanym wydarzeniem o randze ogólnopolskiej jest sobotnia gwiazda festiwalu, Zespół Pieśni i Tańca Śląsk, który przyjedzie w pełnym składzie. Zespół w tym roku obchodzi 60-lecie, ale nie traci młodego ducha, co dzięki staraniom organizatorów Nyskiego Domu Kultury i Stowarzyszeniu Ad Astra będziemy mogli zobaczyć i usłyszeć. Warto wiedzieć, że oprócz egzotyki z najodleglejszych krain organizatorzy Folk Fiesty postawili na rodzime klimaty, na polskość, ściślej mówiąc na Śląsk, zespół pieśni i tańca, który dzięki pomysłowi dyrektor Nyskiego Domu Kultury Janinie Janik i staraniom prezesa Stowarzyszenia Ad Astra Michała Baraniewicza uświetni sobotni wieczór.
Zespół Śląsk to pomysł pani dyrektor Janiny Janik. Ona sobie tak jakoś zamarzyła, żeby wreszcie wystąpił na naszym festiwalu jakiś bardzo, bardzo poważny, duży zespół polski, kultowy niemalże.
A nawiązaliśmy z nimi kontakt dzięki Stowarzyszeniu Ad Astra. Prezes stowarzyszenia Michał Baraniewicz jest dosyć znanym muzykiem, jest dobrym perkusistą, no i obraca się w tym środowisku, w świecie artystycznym, więc jakoś tam pomógł nam z tymi ludźmi kontakt nawiązać, ale gdy usłyszeli o Nysie, powiedzieli, że bezwarunkowo wystąpią.
Jedyna wątpliwość, jaka pojawiła się przy okazji negocjacji, to zmartwienie, jak zespół poradzi sobie technicznie z występem. Do ulokowania jest bowiem orkiestra, chór, balet. I na to znaleziono rozwiązanie. Na bastionie stanie druga scena przeznaczona wyłącznie dla orkiestry symfonicznej. Kwestia finansów to kolejny sukces negocjacyjny.
Okazało się też, że zespół Śląsk otrzymał w tym roku niezwykłą dotację z Ministerstwa Kultury na wspieranie kultury właśnie. I dzięki temu wsparciu oni mogą u nas zagrać taniej. Oczywiście nie wszędzie, ale okazało się, że no może dzięki też mojemu niezwykłemu urokowi <laughs> i pani dyrektor, i urokowi festiwalu Folk Fiesta, udało się właśnie u nas zagrać taki tani, tak zwany tańszy koncert. Pozyskaliśmy no, niezłe środki na tą imprezę. Miasto nas jakoś tak słabo wsparło w tym roku, ale dzięki właśnie determinacji pani dyrektor i mojej też determinacji jako muzyka, artystę i propagatora kultury, szczególnie takiej folkowej, ta impreza się odbywa. Myślę, że będzie się jeszcze odbywała. Możliwe, że ktoś inny przejmie, może Stowarzyszenie Ad Astra w przyszłym roku otrzyma pełne środki na zrobienie tej wielkiej, wspaniałej imprezy.
Aby zaprezentować dotychczasowych artystów Folk Fiesty, łatwiej chyba mówić o tych, których jeszcze tu nie było. Czyżby prezes uchylał rąbka tajemnicy i zdradzał program na przyszły rok?
Nie było u nas chyba tylko Wikingów, nie wiem, Inui, czyli Inuitów z Grenlandii, Eskimosów, no nie wiem kogo jeszcze. Może z Chin jeszcze nie było jakiegoś poważnego zespołu sitarzystów czy sitarzystek, ale wszystko przed nami.
Wszystko przed nami, bo zapału i energii organizatorom nie brakuje, a festiwal niech trwa, posługując się cytatem Jurka Owsiaka, do końca świata i jeden dzień dłużej.